Cześć wszystkim. Dzisiaj, dzisiaj chciałem przedstawić moje statki kosmiczne. To są takie wycinanki, które można znaleźć na mojej stronie w w w kropka paweł biernacki kropka net, właśnie pod statkami kosmicznymi. One są generowane, ale nie w czasie rzeczywistym. Jest wygenerowane dwadzieścia możliwych opcji i za każdym razem jak się wchodzi na stronę, to jedna z nich jest wybierana. Także to nie jest w czasie rzeczywistym, jest skończona ich ilość, właśnie dwadzieścia. Więc może przedstawię, jak to wygląda. Tutaj jest strona główna, statki kosmiczne. Możemy wejść jeszcze raz na stronę i wtedy będzie inny statek kosmiczny. To jest inny, ten inny, ten jeszcze inny. Może weźmiemy ten. Trzeba kliknąć po kolei i wydrukować sobie wszystkie płaty. Są cztery. Góra, dół, lewa strona i prawa strona. Przydaje się drukarka do tego. Szczyty, czyli przód i tył, są dołączone do dolnego płatu. Także można górę skleić bezpośrednio z, z dołem. I tak to wygląda. Trzeba pamiętać, żeby nie przeładowywać strony, tylko wejść na, na tą, na którą się weszło, który statek kosmiczny chcemy i tam właśnie kliknąć na te cztery poszczególne płaty, dlatego że inaczej on nam wylosuje inny statek. Znowu drukujemy.
Ponieważ dałem skalę dwieście, dwieście procent, więc yy, wybieram, żeby tylko pierwszą stronę drukował. Normalnie byśmy drukowali wszystko. Aha, ja użyłem zwykłego papieru drukar-, do drukarki, natomiast normalnie można wydrukować to na kartonie. Będzie jeszcze lepiej. Te zakładki są dość małe, jak tutaj widać. Ja proponuję, żeby je, żeby zostawić sobie trochę więcej miejsca na zakładkę. Czyli żeby zrobić je większymi. Ok. Teraz lewa strona. Tak samo drukujemy. Strona pierwsza. Ten jest dość skomplikowany statek, który akurat teraz drukujemy, ale ma pewne podstawowe cechy, które się nie zmieniają. To znaczy ma symetrię dwuboczną. Jak zobaczymy sobie lewą i prawą stronę, tu jest prawa strona, to one są symetryczne. Syme-, są symetrycznym odbiciem. I znowu drukujemy pierwszą, pierwszą stronę. Ok, możemy pozamykać wszystkie te płaty i zamknąć główny, główną stronę. Ok.
Mamy teraz kilka minut czasu, zanim zdążę to wszystko zrobić. Puściłem robienie, wycinanie tego w zwolnionym, w przyspieszonym tempie i dzięki temu będzie trochę szybciej. Jak mówiłem, zakładki lepiej zrobić trochę większe. Płat lewy i prawy nie mają zakładek, natomiast dolny i górny mają zakładki i ja w rzeczywistości zrobiłem je troszeczkę większymi niż były, niż są wydrukowane. Jeśli kogoś interesuje, to jest to skrypt w Perlu, który generuje takie statki kosmiczne. On jest też dostępny na C P A N, można sobie go władować i wygenerować własny statek kosmiczny. Pokażę Wam, jak to robić później. Na razie wycinamy kolejny płat. Dobrze mieć linijkę i za pomocą linijki wy, wygnieść tak te miejsca, gdzie są zgięcia. Zakładki również. Tak jak to teraz robię. Żeby się ładnie składało. Nożyczkami, ale nie, nie zbyt ostrym końcem. Tylko po prostu czymś metalowym.
Może w międzyczasie ja opowiem o tym skrypcie w Perlu. On jest y, zrobiony pierwotnie dla wycinanek, y, które są budynkami i tam są tekstury też. Natomiast na statkach kosmicznych nie ma tekstur, jak widać. Wydawało mi się to za trudne do zrobienia. Może jeszcze kiedyś o tym pomyślę, nie wiem. I to jest dość złożony skrypt. On y, korzysta z A I Prolog. To jest taki moduł do, do rezolwowania y, zapytań prologowych w Perlu. I mój generator korzysta z zewnętrznego Perla i dlatego jest trochę szybszy. Natomiast jeżeli będziecie mieli ten, ten mój moduł Games Lattice Generator, to wtedy on działa dość wolno. Ale to nic nie szkodzi, dlatego że tak, wygenerowanie takiego statku to jest może godzina, może dwie. Nie mierzyłem tego dokładnie. Już sklejamy. To jest statek kosmiczny na tle gwiazd. Gwiazdy też są sztuczne, zrobione w Blenderze. Ok, więc mamy ten moduł Games Lattice Generator. Jeżeli go nie mamy, to najlepiej przez spawn go władować. Możemy zobaczyć Klikam manual. I zaraz na początku jest taki fragment, który potrzebujemy do naszego programu. Można sobie skopiować i wkleić w swoim programie. To jest najpierw Use Games Lattice Generator, później stwórz y, instancję tego y, generatora z opcją debug, wtedy będzie pisał przynajmniej, że coś robi. Także tak jest trochę mniej denerwujące, dlatego że to no, może naprawdę trwać długo. I później create random model, tutaj jest nazwa klasy, no, aktualnie jest dostępny tylko spaceship, czyli tylko taki statek kosmiczny, a to jest nazwa pliku, właściwie prefiks nazwy pliku. Ok. Więc tu jest już gotowy skrypt, który coś takiego robi. I wystarczy uruchomić to z Perla. On zacznie działać. Jak skończy, będzie sześć plików. Spaceship jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. On generuje nie cztery płaty, tak jak ten na mojej stronie, tylko sześć. To jest może trochę marnotrawstwo, jeżeli ktoś drukuje każdy oddzielnie, ale tak mi było wygodniej zrobić, jakoś bardziej logicznie. I możemy sobie zobaczyć, jak one wyglądają. No, myślę, że wygląda znajomo. Więc właśnie to robi ten skrypt. Nie ma opisów, trzeba samemu się domyśleć, który jest yy, góra, dół, lewo, prawo i tak dalej. To jest przód albo tył. To też przód albo tył. To jest prawdopodobnie spód, a to góra. To tyle.
Chciałem jeszcze powiedzieć, to jest informacja bardziej dla programistów. Taka ciekawostka. Dlaczego użyłem prologu w Perlu? Otóż jest coś takiego, że każdy wierzchołek, każdy punkt może być wierzchołkiem jakiejś figury, częścią jakiegoś boku. Każdy bok może być krawędzią jednej figury lub innej i na tej zasadzie szukamy punktów, wierzchołków, krawędzi, które są wspólne dla różnych figur i to jest zrobione właśnie w prologu. Są opisy za pomocą predykatów różnych figur geometrycznych. To mi się wydaje dość nowatorskie podejście. No i to tyle.